Halo? Siemanko. Patrzcie, jak księżyc daje czadu. Księżyc daje czadu. A my z Mają jesteśmy na spacerze. Chodź. Chodź, mysza. Słuchajcie. Znalazłem skarby znowu na śmietniku. Na pchli targ. Będą. Jutro będzie filmik pewnie z tego. A dzisiaj będzie filmik. Jak Sylwan znalazł fanty na śmietniku. Dzisiaj będzie filmik. Witajcie wszyscy. Bo będę się powtarzał, bo przychodzicie dopiero. Dzisiaj będzie filmik, jak Sylwan znalazł fanty na pchli targ. Będę go montował za chwilę. A jutro będzie filmik, jak ja znalazłem dzisiaj fanty. Łysy świeci. To dobry znak. Za tydzień pchli targ. No i fanty nowe się ukazały. A Sylwan dzisiaj ma urodziny. Dziękuję wszystkim za życzenia dla niego, które wpisaliście na karcie społeczności pod jego zdjęciem. Sylwan błyszczy jak ta gwiazda teraz. Tak mu się buzia uśmiecha, jak ten księżyc tutaj. Jak widział wasze życzenia. A ja sobie z pieskiem, dawno Mai nie było na filmach. Może ktoś pamięta ją jeszcze. To jest mój jeden z dwóch psów, które adoptowałem dawno temu. Bo to już 5 lat minie prawie. Chyba minęło już 5 lat. Tak, we wrześniu minęło 5 lat, odkąd Maja jest z nami. Michael ogląda jakieś filmy chyba. Świeci mu się na balkonie. A Michael niedaleko mnie mieszka. Bo burmistrz Opatowa to trochę dalej mieszka. Mówię o Kądziu. Maciek z ekipy Sylwana, wszystkich wymieniam tutaj. Jeszcze dalej mieszka. Ale niedaleko Adrian mieszka. Ekipa Sylwana, należy do niego wiele osób. Ma listy, kto jest, a kto nie ma, kogo nie ma. Kto chce, to może należeć do ekipy Sylwana. Po prostu. Maja trochę przytyła. Z dobrobytu. <laughs> Mówię o psie tutaj. Moim pięknym, tropiącym.
Także kto wbił teraz, to mówię, że dzisiaj będzie odcinek, dopiero go zmontuję. Jak zaśnie mój syn, to zmontuję odcinek, jak Sylwan znalazł skarby na pchli targ, a jutro będzie odcinek z moich skarbów na pchli targ, które znalazłem przed chwilą. No. Klopsik, no taki kluseczek, nie? Maja lubi węszyć, lubi tropić. Niestety jak teraz w robocie jestem, to muszę te spacery skrócić, dzienne i poranne, ale wieczorne no będą troszkę dłuższe. Jeszcze mam drugiego psa do wyprowadzenia, więc musimy wracać. Patrzcie, jaki klimat fajny. Tutaj stare lipy, kasztany tam dalej, lekka mgiełka. Czyżby Maja chciała zrobić klocka? Dobra, to przerywamy nadawanie, bo Maja będzie robić klocka, nie będę tego nagrywał. Tu jest oczywiście woreczek, zaraz pozbieram. Więc do zobaczenia na filmach. Trzymajcie się.